Idziemy wyjmować ze śmietnika. Chcemy <laughs> sprawdzić, jak to jest być freeganami. To jest poważny, poważny filmik. Sprawdzamy? <laughs> Nie jest chętny. Jesteśmy w Ciechanowie i sprawdzimy ciechanowskie śmietniki. Co tu mamy w tym śmietniku na przykład? My powinna mieć jakieś rękawiczki, ale zobaczcie, czyli to nie jest nieprawdą, że w śmietnikach nie ma nic. Na przykład znalazłam kukurydzę. Nadałaby się, położę ją, bo może ktoś zechce. Ale jest też arbuz. Ale papryka. Nie, podgnita, to nie. No nie mów mi, że ten koperek jest zły. Zanurkujmy, zanurkujmy, bo to jest dużo marchewek. Dużo marchewek. Rzeżuchy, rzodkiewka, cytryna. Cytryna zła? Zła cytryna? Oczywiście weźmiemy owoce i zaraz zrobimy outboxing, to się mówi, tak? Że sprawdzimy, jak to wygląda w środku. In czy inboxing. Ziemniak jędrny, jurny ziemniak. I dwa smutne pory. Z jakimś gównem, to się nie liczy. Kolega zniesmaczony, ale pierwszy po banana <laughs> sięgnie w czasie głodu, coś czuję. Dali mu banana. Inboxing, to tak się mówi, tak influencerzy mówią inboxing albo unboxing. Otwieramy banany ze śmietnika. Z Ciechanowskiego. No jest trochę mój nadgniły, powiem ci. Trochę jest.
Ten nie jest.
To smacznego. Do tego trzeba mieć odwagę. <laughs> Uratowaliśmy dwa banany przed zagładą, można powiedzieć.
I jedną pandę.